Cześć! Dzisiaj miałam kompletnie inny pomysł na film, bo miałam w sumie nagrywać fanboxy, ale nie przyszedł. Czekam już półtorej tygodnia i chyba u nich jest normą czekać dłużej nieraz niż właśnie te półtorej tygodnia, jakieś dwa. Więc dzisiaj zaczynam to, co miałam zaczynać właściwie po fanboxie, bo uznałam, że to byłoby fajne wprowadzenie do tematów, ale no niestety trzeba będzie chwilę jeszcze na to poczekać. Nadchodzi październik i po prostu stwierdziłam, że nagram trochę więcej filmów, które kiedyś nagrywałam, czyli takich strasznych. Jeżeli przewiniecie sobie w dół mojego kanału, czego w sumie nie polecam, ale jeżeli przewiniecie sobie w dół kanału, to znajdziecie dwa filmy w tematyce nawiedzonych lalek, tak to w sumie najprościej mogłabym określić. No i teraz w związku z tym, że jest październik, znaczy prawie jest październik, to uznałam, że jest to idealny miesiąc na tego typu historię. Więc możecie spodziewać się właśnie tego typu filmów. Oczywiście, jeżeli przyjdą boksy, to będą boksy. I w moim pierwszym filmie z tej serii trzymam się trochę tematyki, którą zaczęłam na początku kanału. Wtedy były lalki, teraz są dzieci, więc bardzo blisko. W ogóle uważam, że dzieci to jedna z najstraszniejszych rzeczy i chyba najwięcej strasznych historii kręci się wokół nich. Więc dzisiaj chciałam opowiedzieć trochę o czarnookich dzieciach, na temat których istnienia dowodów właściwie nie ma. Zresztą jak na temat większości miejskich legend, chociaż wydaje mi się, że stworzenie fałszywych dowodów nie byłoby zbyt trudne, bo wystarczyłoby zaangażować jakieś dzieci, którym założyłoby się czarne szkła kontaktowe, a jeżeli i to byłoby za dużo, to wystarczyłoby te zdjęcia przerobić graficznie. No i w ogóle mam wrażenie, że w większości tego typu historii to nawet jeżeli są jakieś dowody, jakieś zdjęcia, to trudno im uwierzyć, gdyż na przykład kiedy ktoś wybiera się na polowanie na duchy, to na tego typu filmach chyba nigdy się nie zdarzyło, żeby można było dostrzec jakąś sylwetkę ducha. Może jakiś dźwięk, jeżeli założymy, że to nie osoba, która montowała film, go tam wstawiła. No ale w tym przypadku najczęściej właśnie jest tak, że odczuwamy obecność duchów, a nie widzimy, więc ciężko jest to przenieść na zdjęcia czy na film, kiedy odczuwamy na przykład zmianę temperatury. I z tego powodu, że jakby dowody są takie bardzo podważalne, no to ma swoje plusy i minusy, no bo plusem jest dla ludzi, którzy zajmują się tym, jest to, że to naprawdę nie można im udowodnić, że to nie istnieje. Nie można też udowodnić na pewno, że to istnieje, ale ponieważ właśnie tak to wygląda, to tworzone są na bieżąco kolejne i kolejne i kolejne historie i to naprawdę nie wiadomo, które mają prawo bytu, a które po prostu ktoś sobie wymyślił, bo skoro ludzie łyknęli co innego, to łykną no i to.
Ale przejdźmy do tematu, czyli do tych czarnookich dzieci, gdzie pierwsze doniesienia na temat ich istnienia są z 6 stycznia 1998 roku z Teksasu, gdzie dziennikarz Brian Bethel bodajże pierwszy raz miał styczność z tymi dziećmi. Co prawda są różne legendy w internecie, można znaleźć informacje, że od wieków pojawiały się jakieś historie, ale no to nie jest prawda. Ja mówię, pierwsze doniesienie miało miejsce właśnie pod koniec lat 90., gdzie ten dziennikarz twierdził po prostu, że gdy był na parkingu, to jakieś dziecko próbowało dostać się do jego samochodu i gdy się mu dokładniej przyjrzał, to się okazało, że ma czarne oczy. No i on z przerażenia uciekł z tamtego miejsca, a gdy spojrzał w lusterko, to dziecka już nie było. I tak naprawdę dopiero po tym wydarzeniu, gdy to zostało przedstawione szerzej, czyli w mediach, to pojawiły się kolejne osoby, które miały podobne doświadczenia. I na fali właśnie tych historii pojawiła się inna, która mówi o tym, że takie dzieci pojawiały się w latach 60. w miejscowości, gdzie wcześniej seryjny morderca porywał małe dziewczynki, gwałcił i zabijał. I później znajdowali się świadkowie, którzy twierdzili, że widzieli wychodzące z lasu dzieci z czarnymi oczami, blade, idące powoli, dziwnie się zachowujące, tylko że te dzieci wychodziły w ciągu dnia i gdy zyskiwały uwagę przechodniów, to bardzo szybko uciekały do lasu i później nie można było ich odnaleźć. Dzieci, te czarnookie dzieci, o których dzisiaj będę mówić, to troszkę inny typ i powiedziałabym, że zupełnie niezwiązany z tymi dziećmi z lasu. Tak więc co wiemy o tych czarnookich dzieciach? No oczywiście mają czarne oczy, bladą cerę. Zazwyczaj podróżują w dwójkach, chociaż zdarzają się też, że pojedynczo. Wyglądają, jakby miały od 6 do mniej więcej 16 lat. Głównie spotykane są nocą. Tak jak mówiłam, mają te czarne oczy, ale wzrok zawsze jest przy pierwszym spotkaniu spuszczony w ziemię i mają bardzo spokojny, monotonny głos, również biorąc pod uwagę to, co mówią, a generalnie proszą o wpuszczenie je do środka, żeby na przykład mogły zadzwonić czy skorzystać z toalety, albo ogólnie proszą o pomoc. No ja mówię, wyglądają jak małe dzieci, przychodzą nocą, a w ogóle nie sprawiają wrażenia, jakby były zestresowane, przestraszone. No i są różne teorie na temat, kim tak naprawdę są te dzieci, no bo na przykład jest teoria, że są wampirami, demonami, duchami albo istotami pozaziemskimi. Właściwie do każdej z tych teorii to pasuje, bo posługują się taką subtelną metodą kontroli umysłu, gdy Bardzo często, gdy proszą o wejście do środka, to dużo osób się waha i wręcz ma takie wrażenie, jakby coś je przymuszało do wpuszczenia tych dzieci do środka, no dopóki nie spojrzą im w oczy, bo wtedy uświadamiają sobie, że po prostu coś jest nie tak. No i oczywiście wszyscy, którzy twierdzą, że spotkali te dzieci, przestrzegają przed wpuszczeniem, żeby pod żadnym pozorem nie wpuszczać je do środka, zamknąć drzwi, powiedzieć, że nie są mile widziane i po prostu odciąć się od nich. Nawet jeżeli będą prosić, nagabywać, walić w drzwi. Można w internecie znaleźć kilka historii ze spotkania z tymi dziećmi, które właśnie początkowo proszą o wpuszczenie do środka, wzrok mają spuszczony, później dopiero po jakimś czasie podnoszą go, najczęściej wtedy, kiedy zaczynają się spotykać z odmową i właśnie w momencie, kiedy potencjalna ofiara nie chce wpuścić je do samochodu czy do domu, wtedy zaczynają być agresywne. Natomiast jest chyba tylko jedna historia, która mówi o tym, co się stało w momencie, gdy dzieci zostały wpuszczone do domu. Oczywiście może być kompletnie wyssana z palca, bo jak mówię, nie ma, jak mówię, jest tylko jedna ta historia i nie ma żadnych dodatkowych informacji, nie wiadomo, kto ją napisał, nie wiadomo, co się dzieje z tą osobą w tym momencie, bo historia mówi o wydarzeniu z 2015 roku. Wtedy zimą dwójka dzieci zapukała do domu małżeństwa. Było to mniej więcej o 2:00 w nocy, a te dzieci, które oczywiście miały spuszczony wzrok w ziemię, były ubrane zupełnie niestosownie do tej pogody i jak zauważyła też autorka wpisu, miały bardzo staromodne fryzury. Dzieci były w wieku około 8 lat, tak na oko, więc no, kobieta się zaniepokoiła, że biedne, zaziębnięte dzieci pewnie się zgubiły gdzieś tam w lesie, a mieszkała dość w takim miejscu, gdzie nie było ogólnie wiele domów, więc wpuściła je do środka i postanowiła przygotować im coś ciepłego do picia. Zrobiła to pomimo tego, że miała od początku złe przeczucie na ich temat. Zapytała je o to, gdzie są ich rodzice, co jest chyba dość logicznym pytaniem. One na to odpowiedziały, że zaraz tu przyjdą i mówiły tym swoim monotonnym, dziwnym głosem. I na każde pytanie, jakie zostało im zadane, odpowiadały, że rodzice zaraz przyjdą. I zachowywały się dość dziwnie, bo były zupełnie zdenerwowane pomimo tego, że jest zima, środek nocy, one same, więc w parze coraz większy niepokój rósł. Wręcz nawet zaczęli się trochę bać, tym bardziej, że kot zachował się dziwnie. Pomimo tego, że normalnie był bardzo przyjaźnie nastawiony, to teraz prychał i chował się. Więc kobieta poszła przygotować te ciepłe napoje dla dzieci. Mąż został z nimi w salonie. Kiedy ona wróciła do salonu, zobaczyła go trzymającego się za głowę, bo podobno nagle źle się poczuł. A gdy podała dzieciom kubki z napojem, wtedy zobaczyła ich oczy.
One, widząc jej przestraszoną minę, poprosiły o skorzystanie z toalety i opuściły salon. Zaraz po tym mężowi tej kobiety zaczęła płynąć krew z nosa, chociaż nigdy wcześniej nie miał takiej dolegliwości, a jeszcze chwilę później wysiadł prąd. Natomiast czarnookie dzieci stały w bezruchu w korytarzu i oznajmiły, że ich rodzice już tu są, po czym wyszli z domu. Podobno przed domem czekał samochód, przed nim stała dwójka mężczyzn wysokich, ubranych na czarno. Konsekwencjami tych gości było to, że zginęły trzy koty, które posiadała para, a ten czwarty, który był świadkiem odwiedzin dzieci, został znaleziony w salonie w kałuży krwi, wygląda, jakby jakieś go duże zwierzę rozszarpało. Mąż z kolei okazało się, że choruje na agresywnego raka skóry, pomimo tego, że ani nigdy nie chodził na solarium, ani za bardzo się nie opalał. I kobieta również zaczęła krwawić z nosa i mieć coraz gorsze zdrowie. Nic więcej na ten temat nie wiadomo, gdyż historia nie została dokończona, nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje, więc oczywiście może to być prawdą, a może być to po prostu jedna z tych historii, które po prostu zostały przez kogoś napisane, kto stwierdził, że to jest świetny temat. W przypadku tego typu historii to naprawdę nie jest sposób odnaleźć źródła tak do końca, skąd ta historia się wzięła. Nie wiadomo, dlaczego mają te dzieci czarne oczy, czego tak naprawdę chcą. Jeżeli byśmy założyli, że faktycznie one istnieją, to ja bym się najbardziej skłaniała do tego, że są to demony. I głównie chodzi mi właśnie o ten aspekt, że proszą o wejście, że one nie mogą wejść same, powtarzają, że jeżeli nas nie wpuścisz, to nie możemy wejść, więc proszę o wpuszczenie. A właśnie w ten sposób zachowują się demony, które muszą dostać przyzwolenie na wejście. Również fakt, że pojawiają się pod postacią dzieci, pasuje mi do tej teorii, ponieważ jest to takie zwodzenie, udawanie kogo innego, a jest podobnie w przypadku tablic spirytystycznych, gdy ktoś chce nieumiejętnie skontaktować się ze zmarłym, to niejednokrotnie kto inny postanawia odpowiedzieć na wezwanie, podając się za zmarłego. I tym łatwiej jest być podatnym na takiego gościa, jeżeli jesteśmy w pojedynkę I jeszcze przy okazji w nie najlepszym zdrowiu, czy to psychicznym, czy fizycznym. Czyli na przykład jak ktoś jest w żałobie i bardzo cierpi, to bym na pewno nie polecała tego typu przygód samemu. Więc tutaj w tym przypadku oczywiście to pasuje, że zwodzą, bo postać dziecka jest taka niewinna, taka przynajmniej teoretycznie wywołująca zaufanie. No i proszą o zgodę na to wejście, bo nie mogą zrobić nic, jeżeli nie dostaną tej zgody. Nie znalazłam żadnych informacji na temat tego, żeby te czarnookie dzieci pojawiły się gdziekolwiek, gdzie indziej niż w Ameryce, co oczywiście jest punktem przeciwko ich istnieniu, bo to po prostu wygląda jak jedna z kolejnych historii, którą sobie Amerykanie wymyślili. Ale jeżeli faktycznie są i faktycznie są w Ameryce, to moim zdaniem postępują bardzo nielogicznie, gdyż najlepszym dniem w roku na dostanie się do domostw jest Halloween, bo tego dnia wszystkie dzieciaki się przebierają, więc wysłanie takich czarnookich brzdąców pod drzwi, które proszą o skorzystanie z telefonu czy z ubikacji, byłoby moim zdaniem najbardziej logicznym posunięciem, a moim zdaniem to demony to raczej są dość logiczne. Z czego wniosek, że to jest kolejny argument przeciwko ich istnieniu. Nie wiem, ja traktuję tą historię tak na pół poważnie, zresztą jak wszystkie, no może nie wszystkie, z duchami troszkę inaczej, ale większość tych historii jest takich pół na pół. No i mam zamiar dużo tego typu historii jeszcze przedstawić, przynajmniej w tym miesiącu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to oczywiście proszę o subskrypcję, komentarz, nie wiem, lajka, cokolwiek. Dajcie jakiś znak. Zresztą nieważne, bo nawet jak nie jesteście zainteresowani, to będę dalej nagrywać <laughs> tego typu filmy w tym miesiącu. I również boksy, na które bardzo niecierpliwie czekam, więc jeżeli wy również, to zapraszam ponownie.